Dzisiaj będziemy grać znowu w Robloxa i teraz będzie trochę dłużej, bo też będę robił różne... No, jak to powiem, to ja nie wiem. Będziemy też niektórych trollować.
Co?
Mm, jako kitem będziemy ich trollować. No, ja nigdy nie może zauważyć. No. Teraz musimy coś zabrać, żeby ich trollować. Zabronimy ich. Stać, tu nie wolno, nie wolno! A, przyjechał już. O. Nowy rok zaraz będzie otwarty w policji. Zamykamy policję na dwa dni. Tam nie wolno wchodzić. Pierwszy dzień, drugi dzień. Tutaj było. O, już fani do mnie dołączyli. No, trochę ich tu dużo będę miał może. Ale się nie umie bardziej. I patrzcie, jakie tu są kultaste rzeczy. Ale tu postawimy to im na drogach. O, gdzie przejadą? <laughs> Będą mieli problem, bo im opony się już przebiją. O, widzicie? Tu nie już. No to muszę pozbierać. To dwa. Cyk. Cyk. Co ty robisz? No i nikt, nikt nie przyjedzie. No, nie przejedziesz. Opony ci się zepsuły. O, już ci się zepsuły, super. Dobrze, teraz jedziemy, idziemy na działki. No. O! Siema! Kto to był? A, jakiś. <coughs> Dobra. O nie, ja stąd uciekam, bo ta policja dziwno. I dam chyba na do numer do... Będę jakaś pociągiem. Miau, miau, miau. I tu to zabronimy. Stać. Stać. Tu nie wolno. Pokażę wam zaraz jakiś sekret. Każdy powinien o tym już wiedzieć. Wy też już na pewno o tym wiedzieliście. Mi się to wleźć pod Brookhaven.
Podbrukowałem. I kiedyś jak były święta, to jak tu się wskoczyło, to było na jakimś prezencie się. <coughs> Jestem trochę chory, ale, ale nagrywam i tak dalej dla was, bo chcę, bo, bo w przyszłości zostanę youtuberem. Jestem youtuberem trochę. No, jak trochę, no. Mm, ciekawe ile o tym będę wyświetleń też. O, ale wielki plusk. Pokażę wam teraz sztuczkę. Dobra. No muszę to zrobić. No, ja skoczę tak roz, ale nie należącej w kosmosie. Gdy będziecie należąco na tym skakać, to będziecie w niebie. W kosmosie. I was wyrzuci nawet poza mapę. O, aż wyleciał jak tu z kosmosu, blisko tego. Teraz idziemy jeszcze raz i spróbujemy wylecieć do tamtego oceanu.
Muszę to powiększyć tylko.
Muszę to powiększyć tylko. Dobra. O, ale daleko. O, teraz niziutko i do wody. Dobra. Teraz idziemy właśnie do banku wypłacić pieniądze. <clears throat> No kartę muszę wziąć kredytową. O, to cię mogę wziąć. Halo, jak się.
Dobra. Mm. Pokażę wam sekret. No, trzeba też wziąć do tego kartę. Chociaż inni o tym wiedzą też. O, patrzcie, jaki sekret nowy. Mamy więzienia dużo. Tu mamy... Tam mamy chyba brylanty. Ktoś obrabował bank. Mamy tu dużo rzeczy fajnych. O, tu. Że gadam po śląsku, bo to jest śląski odcinek. Więc się nie dziwcie. Ogólnie jestem ze Śląska. Dlatego też tak gadam. Sorry za mój, za moją mowę, bo jestem trochę chory. Dobra, spróbujemy tu wleźć. No, no tam już kiedyś wlazła, ale mi się dalej nie udało. Albo to trzeba mieć. Chyba nie da, albo jestem tutaj. Piszcie komentarze, jak wiecie, że jak tam wleźć. Dobra. Teraz idziemy do ym, szkoły. Ale ten sekret już nie działał, bo było na filmiku pokazane, że on działał jakoś. Jakiś jeden sekret. Ucznia trzeba zabrać. Ucznia, no. Mm. Tu powinno być taki przycisk. Tu taki, albo to było w tej, albo nie. To na razie. Teraz wam pokażę sekret. Kolejny. Dla Minja. Idziemy sobie tutaj.
Idziemy na tankstelle. W sumie to jedziemy. Widzieliście kiedyś kota na deskorolce? <coughs> Przepraszam. Dobra, jesteśmy. I teraz chodźmy tutaj. Chodzimy. Piszcie, czy o tym wiedzieliście. Ktoś wolno naciskać. Widziałem kiedyś, chyba to był sekret, jak stworzyć takiego kosmita nad waszym domem, ale to nie działa, bo widziałem na, na jak to już było nagrywane i widziałem jak przeteleportujemy się. Piszcie, czy się wam podobało, to koniec, bajo.